Witajcie. Witam Was, droga młodzieży, drodzy uczniowie klas piątych i pragnę zaprosić na katechezę. Ponieważ był Dzień Dziecka, postaram się, żeby dzisiaj była taka katecheza, na której za bardzo nie będziecie musieli korzystać z podręczników, z książek, chociaż będzie to temat z książki. Zanim szczegóły, to oczywiście rozpoczynamy modlitwą w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serce i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Moja droga młodzieży, drodzy uczniowie klas drugich, no widzę, że już mnie lepiej widać, już się kamerka nieco rozjaśniła, jest wczesny poranek, świeci mocno słońce za moim oknem, stąd tak może to troszeczkę źle było na początku widać, ale już jest znacznie lepiej. Mianowicie, dzisiaj troszeczkę się cofamy. Lekcja trzydziesta dziewiąta w naszych książkach, lekcja trzydziesta dziewiąta w naszych podręcznikach. Otwórzcie sobie, jeżeli macie podręczniki przy sobie, ale nie będziemy z nich zbyt wiele robić. Bardziej dzisiaj chciałbym Wam o pewnej sprawie ważnej nieco powiedzieć. Lekcja trzydziesta dziewiąta, temat apostołowie, to znaczy posłani. Moi drodzy, dzisiaj, tak jak mówię, troszeczkę mniej z książeczki, bardziej o pewnej ważnej sprawie chciałbym Wam powiedzieć, podzielić się właściwie czymś z mojego życia. Hmm, Mianowicie, yy, słuchajcie, Pan Jezus wybrał sobie dwunastu apostołów. Przeczytamy teraz jeden z biblijnych opisów yy, właśnie tego, yy, tego zdarzenia. Mamy go w tekście z Pisma Świętego na stronie osiemdziesiątej ósmej w lekcji trzydziestej dziewiątej. Jeżeli macie książeczki przed sobą, śledźcie ze mną tekst z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wyszedł na górę, aby się modlić i całą noc trwał na modlitwie do Boga. Z nastaniem dnia przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich dwunastu, których też nazwał apostołami. Szymona, któremu nadał imię Piotr, i brata jego Andrzeja, Jakuba, Jana, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza, Szymona z przydomkiem Gorliwy, Judę, syna Jakuba i Judasza Iskariotę, który stał się zdrajcą. Yy, moi drodzy, yy, widzę, że znowu mi się troszeczkę wszystko ściemniło i widzicie mnie ciemnego, ale nie musicie mnie widzieć zbyt dobrze, ważne, że mnie yy, słyszycie. Dwa tysiące lat temu Pan Jezus wybrał sobie dwunastu apostołów, takich najbliższych uczniów, którzy z Nim byli, słuchali Jego słowa, a którzy potem po Jego zmartwychwstaniu zostali posłani właściwie na cały świat, aby dalej głosili Ewangelię, dalej mówili o Panu Jezusie, głosili Jego, Jego naukę. No i właśnie, słuchajcie, tak jak dwa tysiące lat temu wybrał dwunastu apostołów, tak dzisiaj też Pan Jezus nieustannie wybiera sobie, mówimy powołuje, powołuje e, takich, e, takie osoby, które chce, aby właśnie życie poświęciły temu, by mówić o Panu Jezusie. No i właśnie kimś takim jest właśnie ksiądz, tak? Księża mają być tymi, którzy, słuchajcie, starają się całe swoje życie poświęcić nie rodzinie, dlatego chociażby czasami o to pytacie, czy ksiądz może mieć żonę. No wiecie dobrze, że ksiądz żony mieć nie może, ponieważ właśnie nie zakłada swojej rodziny, by móc poświęcić się innym osobom, by mieć czas dla ludzi, by mówić innym o Panu Bogu i całe życie temu, temu oddać. I dzisiaj, słuchajcie, tak bardzo krótko chciałem wam powiedzieć, jak to mniej więcej wygląda. Kiedyś myślę, jak sobie wrócimy już do szkoły, to może sobie zrobimy jakąś troszeczkę dłuższą lekcję na ten temat. Mianowicie, słuchajcie, kiedy młody człowiek, ja akurat idąc do seminarium, seminarium to jest taka, zobaczycie sobie filmik krótki potem z tego seminarium za moment. Seminarium to jest akurat seminarium nasze tutaj śląskie, znajduje się w Katowicach. Seminarium to jest takie miejsce, duży, duży budynek, w którym na sześć lat zamieszkują chłopcy, mężczyźni, którzy chcą zostać księżmi. Tam mieszkają, tam się modlą, tam o wielu rzeczach ważnych się uczą, tam spożywają posiłek, tam śpią. Oczywiście wyjeżdżają czasami do domu, szczególnie na wakacje, ale przez sześć lat tam mieszkają. Ja też tak miałem, że przez sześć lat tam w Katowicach, w tym seminarium mieszkałem, a jednocześnie obok jest budynek, gdzie się studiuje teologię, czyli taką naukę o Panu Bogu. Przez sześć lat się studiuje wiele różnych tematów, wiele różnych spraw, tak jak to na studiach, by potem móc być księdzem. I przez sześć lat człowiek się przygotowuje do bycia księdzem, ale wcześniej właśnie Pan Bóg sprawia, że gdzieś w sercu człowieka młodego powstaje takie pragnienie, by życie poświęcić Panu Bogu, życie poświęcić mówieniu, mówieniu o Nim. No i właśnie wtedy, jeżeli takie pragnienie się w sercu czuje i czuje się, że to od Pana Boga to pragnienie, no to młody człowiek idzie do seminarium, żeby zostać, zostać księdzem.
Tam, słuchajcie, jest konkretny plan dnia. No właśnie, to żebym nie tylko ja mówił, no to teraz obejrzyjcie sobie krótki filmik z takiego seminarium naszego z Katowic, jak mniej więcej wygląda taki typowy dzień tak zwanego kleryka, bo tak się mówi o młodym mężczyźnie, który przygotowywuje się, uczy się, żeby zostać księdzem. Popatrzcie.
Więc jak widzicie, od samego rana jest konkretny plan dnia, jest modlitwa, jest wiele innych zajęć, jest czas na studiowanie, na naukę, na czytanie. Jest konkretny plan dnia w takim, w takim seminarium. Moi drodzy, Pan Bóg powołuje bardzo różne osoby. Ja jak byłem w waszym wieku, to nie myślałem o byciu księdzem. Miałem różne inne pomysły, jakby mogło wyglądać moje życie. Do głowy mi nie przyszło, że, że mógłbym być księdzem. Pan Bóg powołuje bardzo różne osoby. Chciałbym wam teraz powiedzieć, to szczególnie może chłopaków zainteresuje, bo to troszeczkę dotyczy tematu piłki nożnej. Mianowicie, słuchajcie, chciałbym wam powiedzieć o takim angielskim mężczyźnie, który, uwaga, grał przez jakiś czas, nawet całkiem długi, w piłkę nożną i to bardzo dobrze. Był czas, że był piłkarzem nawet Manchester United, to liga angielska, myślę, że chłopcy pamiętają. Zaczął grać w drużynie Manchester United w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym, czyli wcale nie tak dawno, słuchajcie. Grał z Davidem Beckhamem na przykład, chociaż David Beckham okazał się lepszy, dlatego ten Filip, bo tak się nazywał, widzicie teraz jego zdjęcie tutaj z boku, właśnie w koszulce Manchester United z tamtych czasów, z lat dziewięćdziesiątych.
Ten Filip nie przebił się do pierwszego składu, dlatego potem grał w innych angielskich klubach, między innymi w takim klubie się nazywa Norwich City, potem Cardiff, Cardiff City. W bardzo dobrych klubach zarabiał przeogromne pieniądze, słuchajcie. Dziennikarze, czy, czy szukałem artykułu, mówili, że mniej więcej średnio jakieś sześćset tysięcy euro rocznie zarabiał. Więc przez całą karierę piłkarską kilka milionów euro zarobił. Ale, chociaż słuchajcie, prowadził bardzo imprezowy tryb życia, jak wielu piłkarzy. Miał ogromne pieniądze, był popularny. I co, słuchajcie, teraz widzicie jego zdjęcie, tego samego człowieka, który był dobrym piłkarzem, świetnie zarabiającym, ale w pewnym momencie poczuł, że jednak chce żyć inaczej, że chce życie poświęcić Panu Bogu, chce mówić innym o Panu Jezusie i uwaga, został księdzem. Czyli zobaczcie, nawet takie przypadki mamy, że człowiek, który był piłkarzem, był znany, grał w superklubie i w pewnym momencie poczuł, że, że jednak, jednak chce żyć inaczej, chce, chce zostać księdzem, chce poświęcić życie Panu Bogu. I kochane dzieci, tak jak mówię, myślę, że kiedyś jeszcze zrobimy sobie taką dłuższą katechezę w szkole, wtedy więcej wam o tym opowiem też, jak to było u mnie, jak to się wydarzyło, że, że właśnie zostałem księdzem. Ale na sam koniec chcę wam powiedzieć, że naprawdę, słuchajcie, pięknym życiem jest takie życie, kiedy człowiek może innym mówić o Panu Bogu, kiedy może innym dawać jak najwięcej uwagi, jak najwięcej jakiejś dobroci, miłości. Nie jest to łatwe, tak samo jak nie jest łatwe, jakbyście zapytali swoich kochanych rodziców, czy jest łatwo być mężem, czy żoną, czy jest łatwo być rodzicem. Też by wam powiedzieli, że jest to bardzo piękne, wspaniałe, choć czasami trudne. Podobnie jest z byciem księdzem, ale jest to wspaniała droga, kiedy można, wierząc mocno w Pana Boga, mówić innym ludziom o Panu Bogu, sprawować sakramenty, chociażby mszę świętą, w imieniu Pana Boga odpuszczać ludziom grzechy. Wspaniała sprawa. Moi drodzy, no dobra, mamy dwunastu apostołów, to ja proponuję, ja proponuję ćwiczenie, nawet to, to jak w formie boiska, jakby nawet mamy, o widzicie, jak zasłoniłem okno, to się od razu zrobiło jaśniej i mnie lepiej widzicie, ale to wam dzisiaj myślę, że ważne, żeście mnie słyszeli. Proponuję tylko to ćwiczenie pierwsze zrobić sobie, czyli z, z tego tekstu, któryśmy czytali z podręcznika, wypisać imiona dwunastu apostołów, wpisać ich tutaj na tą połowę boiska, którą mamy na stronie osiemdziesiątej w naszych ćwiczeniach.
Moi drodzy uczniowie, księża są bardzo różni, bardzo różni. No to na przykład na koniec proponuję Wam, jeżeli oczywiście tylko chcecie, możecie kliknąć sobie w link, który za momencik się tutaj pokaże po mojej prawej stronie i tam piosenka na przykład księdza, który rapuje. No, tak jak ja na przykład uwielbiam biegać, tak on ma talent śpiewaczy, uwielbia rapować, uwielbia śpiewać, więc możecie sobie kliknąć. To akurat ksiądz nie z Irlandii, tak jak ten Filip, o którym mówiliśmy wcześniej, tylko z naszej Polski. Możecie sobie na koniec ten link kliknąć i posłuchać tej piosenki, jeżeli oczywiście macie na to czas i ochotę. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiejszą lekcję. Zakończymy oczywiście modlitwą. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Serdecznie Was pozdrawiam. No i y, przypominam, że jeżeli tylko oczywiście chcecie, pamiętajcie, na ostatniej katechezie mówiłem o tym, że możecie przysyłać mi na maila, którego teraz widzicie na dole, a którego dobrze znacie, jakieś krótkie filmiki, takie do piętnastu, góra dwudziestu sekund, co robicie teraz w tym czasie, kiedy nie chodzicie do szkoły, albo z jakimiś pozdrowieniami do swojej klasy. Ja to połączę. Trzy osobne filmiki dla klasy piątej A, piątej B, piątej C. Wrzucę do internetu na YouTube'a, ale tak jak Wam mówiłem, zrobimy to sobie jako filmik taki niepubliczny, czyli tylko Wy, którzy dostaniecie linka do tego filmiku z Waszej danej klasy, możecie sobie go obejrzeć. Oczywiście, oczywiście nie wysyłajcie tych filmików bez zgody swoich rodziców, czyli najpierw zapytajcie mamusię, tatusia, że jest taki pomysł, że możecie się nawzajem zobaczyć, coś sobie powiedzieć nawzajem w waszych klasach, że jest taki pomysł, ale to oczywiście zgodę na to muszą wyrazić wasi rodzice. Wtedy możecie, wy to wiecie jak to robić, komórką nagrać krótki filmik. Najlepiej, słuchajcie, jak będziecie się nagrywać, to trzymajcie poziomo, poziomo telefon, wtedy będzie to lepiej wyglądało, jak będę te filmiki wam montował. Zapytajcie rodziców, jeżeli rodzice się zgodzą na taki pomysł. Tak jak mówię, filmik będzie niepubliczny, czyli tylko dostępny dla was z danej klasy, którzy będziecie mieć link do tego filmiku. Jeżeli rodzice się zgodzą, wyślijcie filmik do końca tego tygodnia, do końca tego tygodnia, a potem coś fajnego z tego zrobimy. Ja was serdecznie pozdrawiam, dobrego dnia wam życzę i do zobaczenia na kolejnej katechezie.